Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku z Papa's Freezerii. Nie wiadomo, czy to będzie ostatni odcinek. Jednak w grudniu to już jest ostatni odcinek. A czy w styczniu będą odcinki? Tego nie jestem w stanie wam powiedzieć. No, ale ten odcinek, w tym odcinku jeszcze tego się nie, nie dowiecie. Dowiecie się, jak się pojawi następny odcinek. Jak będzie następny odcinek, to wtedy będziecie wiedzieć, czy mamy... Yy, czy będzie... Jak się pojawi odcinek, to będzie, tak? A jak się nie pojawi odcinek, bo już mam zaplanowane, kiedy będzie ten odcinek. No nie chcę wam teraz tego zdradzać, bo może się okazać, że ja go nie wrzucę. Wtedy będziecie czekać, a się nie doczekacie. Czekać to możecie cały czas. Po prostu w harmonogram zajrzyjcie, jak... Jak tam w harmonogram... O, gumy sobie żujesz. Jak w harmonogramie zobaczcie, zobaczcie w tym harmonogramie, co wejdzie w styczniu. A jak wy to oglądacie po roku, no to już się niczego nie, nie doczekacie, tak? Nie doczekacie się żadnego harmonogramu, bo nie ma żadnego harmonogramu. Nie będzie już. Jednak harmonogramy ja usuwam, jak się miesiąc kończy. Bo już są niepotrzebne. Okej. Oboje sobie gumy żują. I teraz oni mają duży wybór, nie? Bo mają wszystkie kolory. Oraz jeden neutralny. Okej. Akurat teraz musiało mi się. Teraz, kiedy ja mam Sarfana. To idzie, to idzie. E, najpierw jednak, gdzie, nie, gdzie? Trójkę chciałem. Okej. I co tu jeszcze? Lodzik. Różowy. Najpierw to ja zrobię te tutaj, bo wiem, że ten dla Sarfana za chwilę się zrobi. Wiem, że i tak bym nie miał z perfekta, bo już się zmiksował, za długo, za długo się miksował ten shake, więc nawet nie miałem co myśleć o perfekcie dla Clover. No okej. Nie mogę bardziej, bo się zgrzeje. Dwójka teraz. No właśnie. I tak straciłem w tym miejscu z procenty, więc w tym miejscu jakbym zdobył sto procent, to by mi to perfekta nie dało.
E, chciałbym perfekta zrobić u tego tutaj klienta, ale chyba się nie uda, bo śmietana to jest pięterko trochę. Jak zauważycie, to trochę w dół leci ta śmietana. Conor, i co, dasz perfekt? Dałeś perfekt. To co, jeszcze osiemnaście perfektów jest do zrobienia, nie? osiemnaście czy ile? Yy, siedemnaście. Jeszcze Big Bowli, witam cię. Bo to staram się robić jak najszybciej. Może jakieś trzy dni się uda wmieścić w ten odcinek, zobaczymy. Okej, ktoś przyszedł następny. To od razu go wysłuchamy. O, Kingsley. Trzy gwiazdeczki potrzebujesz. Jeszcze. Wszyscy sobie gumy żujecie. Eee, czwóreczka. W poprzednim odcinku pomyliłem e, pojemniki u jednego klienta. Elka raz. E, cukiereczki i nietrafione, ale czekoladka może. Trafiona. Szósteczka. Najpierw wydam tą Elkę, bo ten Sarszwan tam się nie może doczekać. No i przy okazji ciągniemy to. Niech przyjdzie od razu drugi klient, to nie będę wychodził dwa razy, tylko raz. Ok, Sarszwan już nie będzie miał perfekta. Tym bardziej, że ta polewa wyleciała na boki. No i te, te onionsy też są źle ustawione. Ile dasz? Właśnie. No tutaj jeszcze procenty zabrał. Alan, to tobie pomyliłem. Tak, ty chciałeś eskę. Ty chciałeś eskę. W poprzednim odcinku dostałeś Elkę. A jeszcze Ksandra tam czeka. To od razu ją weźmy. <clears throat> Zasłoniłem wam menu, ale to i tak się za chwilę... Nie. To wyciągnąć to jeszcze ma się robić. Najpierw tą tutaj eskę zrobimy. Okej. O perfekcie to już nie ma mowy.
Robię trochę czasami za szybko. Ale to dlatego, że chciałbym wam szybko ten odcinek wrzucić. E, oczywiście, że odcinek będzie o godzinie, której jest wskazany. Okej. Czyli w tym miejscu tylko na pewno to, co wyleciało z pojemnika, zaważyło o ocenie. Zdecydowało o ocenie. Okej. Okej. No to skończę to zamówienie i w tym potem zrobię te dwa, które, których jeszcze tu nie ma. Kingsley, dasz mi perfekto, czy nie? Nie dałeś. Mam chyba jakieś tutaj źle rozsypane. Yy, zacznijmy od S-ki, bo i tak pewno L K będzie szybciej. Babeczka. I ten e, banan. Ananasy z tęczowymi gałkami. O, wyleciało, więc już nie będzie perfekta. I chyba nie da mi perfekta, bo w złej kolejności, ale o ile w ogóle to zauważy. Ale fajnie, że chcecie oglądać tą serię. Dzięki temu wiem, że mogę nagrywać i, nikt, i znajdą się osoby, które to będą oglądać. Ok, jest to dwadzieścia trzy punkty. Nie, to jest to. Może Ksandra mi da perfekta? O, już troszeczkę wątpię, bo tu jest taki dołek. Z tej śmietany się zrobił. Banan oraz te dwa, te dwie gumowe. Wszystko mamy? Tak. Te dwie gumowe cebulki. osiemdziesiąt pięć, na pewno za śmietanę. Zobaczymy, jak Alan zer-, y, wynagrodzenie da. Jakie?
Czy to będzie idealnie? Zobaczymy. Nie, to nie było idealnie. Ale tym razem dało mi medalik. Wikingami cały czas jesteśmy. Bo jeszcze trochę tych klientów jest do obsłużenia z, z czapką wikinga. Trzeba nawet za chwilę zobaczyć ile. A do ranku ile było? Na pewno ok. Czyli teraz jest cztery, czterysta punktów do ranka. Wypłatę zdobyliśmy na początku odcinka. Nie skomentowałem tego, ale była wypłata. Fajnie wygląda. Co jeszcze możemy kupić im? Chyba nie ma. Nie, chyba. Upgrade już są wszystkie zrobione. I mamy pięćdziesiąty dzień. No to na tym pięćdziesiątym dniu zakończymy odcinek. Bo będzie idealnie. Jakbym nie kontynuował, nie kontynuował serii, to będzie to idealnie. No może nie z odcinkami, będzie to, to jest odcinek dziewiętnasty. To się w ogóle odcinek dziewiętnasty przez nic nie dzieli. dziewiętnaście to jest liczba pierwsza. dziewiętnaście to jest liczba pierwsza, więc się przez nic nie dzieli. No oczywiście poza jedynką i samą siebie, tak? Fajnie by było, jakbym jeszcze mógł dwudziesty odcinek wsadzić. Ale nie chcę wam... Nie, gwar-, nie ma gwarancji, że seria będzie kontynuowana. To się wszystko okaże w styczniu. Mamy jeszcze dwa ostatnie dni grudnia. Sobie żółcie gumki. A, Big Pauli. Już, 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 już. O, chyba nie będzie perfekta. Ale od razu zrobię zamówienie do końca. A i teraz tak, wydajemy to.
Na tym punkty zabrała. Tą Elkę zrobimy. I tą Elkę zaraz wydamy, a później pójdziemy do dwóch klientów, którzy przyjdą. Nie, nie jest to zamówienie, to. Bo dwójka czeka na mnie. Okej. No perfekta nie dał. No tam troszeczkę górka się zrobiła z tej śmietany. Dwóch naraz. I to dwóch co z S, y, różowym. Obaj różowe i eski. Ty też eska, nie? Tak. I różowe. Jeszcze ma mindy. No to mamy trzy zamówienia. I w tym momencie chyba się już za chwilę zrobi ten y, granati. Tak? No jeszcze troszeczkę. Będzie great? Jest great. Piątka. Pianki oraz mięta. Ok, no to od razu przyspieszymy to. Chciałbym perfekta u kogoś jeszcze dzisiaj zobaczyć. Czy będzie perfekt? Zobaczymy. No perfekta nie ma, ale jest inny badge. I od razu tą Elkę zrobimy, bo w końcu nie zapomnę. Ananas oraz tęcza. No tęcza to to nie jest, ale barwy tęczy.
Jojo przyszedł. Sobie żuje tam gumę z pomarańczowego automatu. Bo poznałem po kolorku. Pomarańczowy był. O, jeszcze cieszy się, znaczy tańczy. Nie, to chyba bananowy był, bo pomarańczowego nie mam. To od razu wdajmy te dwa. Okej, już nie będzie perfekta. Nie wiem, za szybko robię, ale to dlatego, że chcę szybko wam to... Znaczy, żeby krótki odcinek był. Jak najbardziej krótki. I tak mi procent zabrała za to, więc... Okej, tu też nie będzie perfekta. Bo na małych pojemnikach to się ciężko robi perfekty. Jeszcze... Aż tak ciężko może nie. Okej, no dalej, no. Już chciałbym to kończyć. Może trash? Okej, już nie będziemy traszować. Mięta. Jojo. A nie tutaj. Borówki. Okej, niech będzie tak. Nie, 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 nie. Dobrze, że można zmienić. Tylko trzeba trasznąć, bo będzie słabo. Czy to górka z tego wyszła? Chyba tak. Okej, za te dwie, dwa kawałki cukierka to już raczej perfekta nie da. I tak by perfekta nie dała, bo tutaj w tym miejscu jest mało punktów. Więc chyba już więcej perfektów nie będzie. I jeden dzisiaj był. To się spaliło. Zgrzał się ten jeden mikser. Ten też się zgrzał.
Chciałem przyspieszyć i tak to się skończyło. Dwa miksery przegrzane. Dobrze, że nie, nie ma to wpływu na grę. Chyba tylko raz trafiliśmy perfekta u klienta wymagającego, co? O, gdzieś był. No to mamy drugi. Mamy drugi perfekt. To obaliłem chyba swoją teorię, że ciężko się robi perfekty na eskach. Bo nie jest aż tak ciężko. Bo jest też możliwość zrobienia takiego perfekta. Jeszcze medalików trochę naprzybywało, więc może jeszcze następny odcinek też będzie miał rank. Zobaczymy. Ale to już jest koniec. To już jest koniec tego odcinka. Niech tylko się nam tutaj rank wbije. Następny odcinek będzie następny, nowy klient. Nowy klient będzie w następnym odcinku. I trzech tysięcy punktów raczej nie zdobędę. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Dzięki za oglądanie tego odcinka. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. I zobaczymy, czy Papa's Freezeria to jest ostatni odcinek, czy jeszcze będą odcinki. Eee, czekaj, poczekamy z tą informacją do stycznia. Cześć.